A jakie ekologiczne rozwiązania może Pani polecić przy uprawach szklarniowych?
No my korzystamy z kompostu własnego, który, który sami produkujemy, wytwarzamy, tak?
Mhm.
Dodatkowo nawozy naturalne i opryski naturalne.
Mhm.
Oprysk z pokrzywy, nawóz z pokrzywy.
Tak, podlewamy takim substratem jak gdyby z pokrzywy, która gnije w wodzie, taka jak gdyby się robi taki naturalny nawóz z pokrzywy.
Obornik moczę, pokrzywę. Właśnie takie na...
Tak, tak.
Czyli wszystkie naturalne, zero sztucznych nawozów.
Tak, no.
Mam paręnaście królików, to tą słomę, którą jak czyszczę klatki, to też tutaj była wykorzystana do, do nawiezienia tego pierwszego, jak gdyby tym, tym takim właśnie zmieszanej z ziemią.
Zmieszane z ziemią właśnie to było.
Tak, bo to jest najważniejsze, żeby, tak,
Na pierwszy rzut.
Tak, tak. No jak tylko
żeby ta roślina miała dość pokarmu przy swoim rozwoju, bo później no to, to wiadomo, że tylko jakieś tam takie ochronne rzeczy, takie jak te z pokrzywy, czy coś tam, tym z pokrzywy opryskiem, to można, tym naturalnym można i pryskać, i podlewać, zależy w jakim, w jakim roztworze to się rozrabia.
Znaczy przede wszystkim dobra ziemia, to wiadomo, że kto ma gorszą, lepszą, ale dobrą ziemię. Po drugie, znaleźć sąsiada, który ma obornik i zasilić ziemię obornikiem.
Mhm.
Po trzecie, podlewanie wodą i do tej wody dodajemy, my nie dajemy do żadnej chemii, autentycznie, drożdże. Podlewanie drożdżami, oprysk drożdżami. Drożdże to są grzyby, które grzyby zabijają e, grzyby niewłaściwe, złośliwe i zostają chorobotwórcze, zostają tylko grzyby pożywne, drożdże.
Chorobotwórcze, tak?